Siema, specjalnie na Waszą prośbę dzisiaj wybierzemy sobie najlepszą hulajnogę elektryczną w budżecie do 2500 zł, najlepszą pod względem ceny do osiągów. I mówiąc o osiągach, mam na myśli oczywiście wyniki testów, które wykonuję osobiście, a link do tabeli z wynikami znajdziecie w opisie filmu. Jeśli chodzi o ceny hulajnóg, które wziąłem do tego zestawienia, to są aktualne ceny na dzień 6 grudnia 2025, czyli najniższe w tym roku, no i oczywiście po uwzględnieniu już 6% zniżki, czyli kod rabatowy simon6 ze sklepu geekbuying.pl. Trzecim kryterium opinii będzie moja subiektywna ocena, ponieważ to też jest bardzo ważne. Nie tylko same dane z tabelek, to jest tylko jedna strona medalu, druga strona medalu to są prywatne odczucia z jazdy, preferencje i inne opinie. Zaczynamy! Do tego zestawienia wybrałem aż 11 hulajnóg spełniających kryterium cenowe. Wszystkie testowałem na swoim kanale. Tak więc jeśli chcecie zagłębić temat któregoś z tych modeli, to zapraszam do oglądania moich testów. Linki do filmów o każdej z tych hulajnóg znajdziecie w opisie filmu. Dokładnie to mamy tutaj 4 Osomy i 6 Kukirinów, czyli dwie najpopularniejsze marki. Co prawda brakuje tutaj akurat Kukirina G3, ponieważ już go akurat nie mam i to jest jedyny model, w którym nie zdążyłem zmierzyć przekłamania licznika, więc odjąłem mu po jednym kilometrze z zasięgu i z VMAXa. Pierwsze zestawienie to zestawienie cenowe. Jeśli chodzi o tą jedenastkę, to najtańsza hulajnoga kosztuje 1597 zł, a najdroższa 2480 zł i są to odpowiednio KuKirin A1 i AUSOM L2 Dual Motor. Co ciekawe, jeszcze 2 dni temu Dual Motor kosztował poniżej 2000 zł, więc jeśli się ktoś spóźnił, no to niech żałuje. Tak wygląda wykres cenowy wszystkich 11 hulajnóg, począwszy od najtańszej do najdroższej i są to kolejno KuKirin A1, AUSOM L1, KuKirin G2, KuKirin G2 Pro, AUSOM L2, KuKirin M4 Max, KuKirin G3, AUSOM L1 Max, KuKirin T3, KuKirin G2 Max, no i najdroższa AUSOM L2 Dual Motor. Tak wygląda końcówka 2025 roku. Jeśli oglądacie ten film akurat w maju 2026 na przykład, no to te ceny będą już troszeczkę wyższe. W każdym razie pierwsze dwa miejsca będą zawsze należały do Kukirina A1 i Osoma L1, natomiast jeśli chodzi o trzecie miejsce, podejrzewam, że z czasem będzie się zmieniało. Dobra, jedziemy dalej. Która hulajnoga z tych 11 jest najszybsza? Zobaczmy sobie. Najszybsza hulajnoga w tym zestawieniu to AUSOM L1 Max, 55 km na godzinę. Drugie miejsce ex aequo AUSOM L1 i KuKirin G3. Kolejne miejsca to AUSOM L2 Dual, KuKirin G2, M4 Max, G2 Pro, AUSOM L2, KuKirin A1, KuKirin G2 Max, który nie wiadomo czemu, ale nigdy nie chciał szybciej jechać ze mną niż 42 km na godzinę, co dziwiło zresztą wielu widzów, ale takie są fakty. I najwolniejsza hulajnoga z tego zestawienia to KuKirin T3, co nie ukrywam, jest dla mnie troszeczkę rozczarowujące, bo podoba mi się po prostu. Tak więc najszybszą hulajnogą w tym zestawieniu jest oczywiście AUSOM L1 Max i to właśnie do niego należy podium.
Jedziemy dalej. Hulajnoga do 2500 zł, na której zajedziecie najdalej jadąc 25 km na godzinę, ważąc przy tym 80 kg, to AUSOM L1 Max ex aequo z Kukirinem G3 po 72 km zasięgu. Choć jak wspomniałem na początku, co do Kukirina G3 pewności nie mam, ale może faktycznie jest w stanie przejechać tyle, może trochę mniej, nie wiem. Miejsce trzecie to AUSOM L1 z wynikiem 59 km, a dalej mamy M4 Max, AUSOM L2 Dual Motor, G2 Max, G2 Pro, G2, AUSOM L2, KuKirin A1 i znowu stawkę zamyka KuKirin T3 z najniższym wynikiem 41 km. Jak widać na tym wykresie znowu liderem jest AUSOM L1 Max. Jedziemy dalej. Załóżmy, że waszym priorytetem nie jest tutaj różnica w cenie, nie jest różnica w maksymalnej prędkości czy zasięgu, a szukacie hulajnogi, którą codziennie będziecie musieli złożyć, wnieść na któreś tam piętro albo wkładać i wyjmować z bagażnika samochodu, no to istotnym czynnikiem może się tutaj okazać waga. Spójrzmy, jak wygląda wykres od najlżejszej hulajnogi do najcięższej. Najlżejszą hulajnogą jest tutaj KuKirin G2 Pro, który waży zaledwie 22 kg. Miejsce drugie KuKirin M4 Max i miejsce trzecie KuKirin A1. Kolejne modele to G2, T3 ex aequo z G3, G2 Max, AUSOM L1, AUSOM L2, AUSOM L1 Max i najcięższa hulajnoga AUSOM L2 Dual Motor. No bo w końcu ma dwa silniki, także podium tutaj należy do Kukirinów, które faktycznie są najlżejsze, ale zwróćcie uwagę na to, że ostatnie miejsce, czyli AUSOM L2 Dual Motor, waży powyżej 30 kg, więc jest tutaj też aspekt legalności, a w zasadzie jej braku. I ostatnie podsumowanie, bardzo ciekawe, jest to suma osiągów w stosunku do ceny, jaką trzeba zapłacić za te osiągi. Wiem, że dla wielu z Was jest to czasami jedyne kryterium podczas wyboru hulajnogi, więc zobaczmy, jak to wygląda. Wykres ten pokazuje dokładnie, która hulajnoga oferuje najwięcej, płacąc najmniej. Ten stosunek najlepiej wypada dla Ausoma L1. Drugie miejsce zajmuje AUSOM L1 Max i na trzecim miejscu KuKirin G3. Po prostu te trzy hulajnogi są relatywnie niedrogie w stosunku do tego, co oferują. Kolejne miejsca to KuKirin A1, KuKirin M4 Max, KuKirin G2, KuKirin G2 Pro, AUSOM L2, AUSOM L2 Dual Motor, KuKirin G2 Max i znowu najgorzej wypada KuKirin T3, który jest aktualnie dość drogi, a oferuje stosunkowo słabe osiągi. Także jeśli sugerujecie się tylko takimi danymi, no to jak widzicie L1 i L1 Max to są najsensowniej wydane pieniądze. Teraz zapytacie, dlaczego pominąłem Kukirina G3. I tutaj właśnie wchodzi moja subiektywna opinia, ponieważ owszem, można się sugerować tymi wynikami, tabelkami i tak dalej, no ale gdzie jest aspekt komfortu, czy na przykład wyglądu hulajnogi? No właśnie. Jeśli chodzi o tą trójkę, czyli L1, L1 Max i G3, No to do tej pory wszystkim zawsze polecałem L1, uznając, że cena, którą trzeba zapłacić za tą hulajnogę, jest relatywnie niska właśnie w stosunku do osiągów i tutaj akurat się nic nie zmieniło. Nadal polecam. Do tego dochodzi jeszcze niekwestionowany komfort w zasadzie wszystkich Ausomów, czego nie można powiedzieć o wszystkich modelach Kukirina. Na przykład Kukirina G3. G3 jest dość wysoko w tym rankingu, fakt, natomiast sami dobrze wiecie, że zawieszenie w G3 praktycznie nie istnieje. Elastomerowe zawieszenie, które w ogóle nie pracuje, sprawia, że komfort tej hulajnogi jest na szarym końcu, więc właśnie dlatego nie należy sugerować się samymi danymi. Weźmy sobie teraz Kukirina T3, którego ostatnio testowałem. Według mnie bardzo fajna hulajnoga, bardzo wygodna, komfortowa, mająca wszystko, wyglądająca naprawdę fajnie, natomiast na osiągi no nie są najlepsze, nie są to jakieś dramatyczne osiągi, ale no w zestawieniu wyszła najgorzej, a pomimo to no mi się cholernie podoba na przykład ta hulajnoga, więc tutaj w grę wchodzą gusta, a z gustami się nie dyskutuje, więc każdy wybierze pewnie coś innego i niekoniecznie będzie to racjonalny wybór. Doskonale wiem, że jedną z najpopularniejszych hulajnóg jest KuKirin G2. Bardzo często ją wybieracie, natomiast w tym rankingu wypadła w sumie średnio. Poza tym, biorąc pod uwagę liczne usterki i generalnie jakość wykonania, która stoi pod znakiem zapytania, z którą spotkałem się w tym sezonie, szczerze przestałem polecać tą hulajnogę. Zamiast niej polecam zdecydowanie Ausoma L1, który w zasadzie pod każdym względem po prostu ją bije na głowę, no trzeba przyznać. No i teraz najważniejsze, którą hulajnogę ja bym wybrał? Z tej jedenastki, spośród hulajnog do 2500 zł. Jak myślicie? No według mnie zdecydowanie jest to AUSOM L1 Max. Dlaczego? Ponieważ za 2200 zł dostajecie po pierwsze najszybszą hulajnogę, hulajnogę z najlepszym zasięgiem, hulajnogę bardzo komfortową, przede wszystkim legalną, ponieważ waży poniżej 30 kg, no i hulajnogę mającą wszystko, co powinna mieć hulajnoga elektryczna. Jak dla mnie to jest absolutnie najlepszy wybór. Jeśli chodzi o drugie miejsce, w dalszym ciągu będzie to AUSOM, czyli L1, ponieważ z kolei za dużo mniejsze pieniądze i tak oferuje naprawdę wiele, także zdecydowanie L1. No i trzecie miejsce według mnie AUSOM L2 Dual Motor, ponieważ dwa silniki w cenie do 2500 zł, a niedawno nawet do 2000, to była naprawdę bardzo dobra cena i nadal jest. Uważam, że jeśli ktoś szuka hulajnogi z podwójnym napędem, bo chce troszeczkę poszaleć w terenie, to absolutnie powinien wybrać L2 Duala. No minus taki, że waży powyżej 30 kg i trzeba o tym pamiętać. Jeśli chodzi o pozostałe hulajnogi, żadna nie była ani najlepsza, ani najgorsza, nie miała jakichś specjalnych wad, o których bym musiał tutaj Wam wspominać, oprócz tego zawieszenia w G3, więc do wyboru, do koloru możecie sobie wybrać którąś z nich i zapewne będzie tutaj kwestia gustów, no bo jedna Wam się będzie bardziej podobała, druga mniej, więc wybierzecie sobie po prostu najlepszą dla siebie i o to w tym tutaj chodzi. To tyle w tym odcinku, trzymajcie się do następnego, elo!